Ale powiem tak. Niech się dzieje. Dzień dobry, dzisiaj Kraków Dworzec. Jedziemy odebrać, ja jadę odebrać bazę pod kampera. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wygląda, to zapraszam serdecznie. Kraków Główny, godzina siódma z hakiem. Lecimy do Rzeszowa, bo tam, tam zakupiłem to auto. Nie wiem, czy to jest ten mój Małopolska. A nie, a który na Rzeszów? O, dziękuję. Który numer biletów?
pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć.
Tu mamy pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt sześć. Nie spodziewałem się takiej sytuacji. Wszystko załatwione. No jestem pod wrażeniem, naprawdę. Aż się upociłem z tego wszystkiego. Pokażę wam tablicę rejestracyjną. To ono. Ale dzisiaj to mam takie wrażenie, jakbym robił coś po raz pierwszy. Masz, masz podobnie?
Tak jest, to dokładnie tyle lat pociągiem nie dekad, jak ty to powiedziałeś.
Tyle lat pociągiem, ale to też ten pociąg, w ogóle ten odbiór tego samochodu. No wszystko takie ekscytujące, ogromnie ekscytujące. Bo jaram się jak, nie wiem, zobaczymy.
No, ja to mówię, jak dziecko wypatrzę przez, przez to okno.
No. Proszę konia, proszę bio! Rzeszów, a ja jestem tak podekscytowany, jakbym robił coś po raz pierwszy. A to przecież to nie jest mój pierwszy raz, rany boskie święte. Tych samochodów odebrałem już kilka, kilkanaście. Może dlatego, że pierwszy raz robię coś tak naprawdę chyba dla siebie.
To cześć, Piotr, i gdzie stoicie?
Wyszliśmy na plac dworcowy.
A widzę tu kogoś z
My jesteśmy przy autobusach.
To co, jesteście głodni?
Niech troszeczkę emocje opadną, bo ja się czuję normalnie jak, nie wiem.
Aha, ręce się trzęsą.
Nie, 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 no taki podjarany jestem jak dziecko przed gwiazdką.
<laughs>
Pierwszy raz pociągiem jechałem, co mi się tak podobało. Jak ja jeździłem pociągiem, ja nie przestałem jeździć pociągami, bo to był no, dramat jeżdżenie pociągami, tak?
No. Nie no.
A ja tutaj wsiadam, kuźwa, swoje miejsce elegancko, no.
Jak w samolocie, nie?
Tak, no.
Kurczę, blaszka, rewelacja, no. Czyściuteńko, pachnąco.
Atrakcyjnie. Nie no, poprawiło się to, dość mocno się poprawiło.
No dla mnie to jest, no, przeskok.
Tu kiedyś mieszkałem w tej kamienicy za, za mało lata, no.
Tutaj? W tej dużej, takiej wysokiej.
Tak.
Trochę ruch tutaj chyba był, co?
No jest, no.
I cały czas jest, tak.
<laughs>
Już jestem posiadaczem, auto przekazane. <laughs>
Tak jest. Tak jest.
Tak jest.
Blachy wziąłeś?
Wziąłeś. No jak?
Piękny?
Piękny. Dla mnie bomba, rewelacja. Super.
Jest zaciesz, co?
Jest. Bardzo się cieszę.
Słyszałem, że na kamperka idzie.
Idzie na kamperka, tak.
Kurde, zazdroszczę takiego na rybki, kurde, ale był sprzęt. Karpiki sobie łowię.
Kuźwa.
Lubię sobie tak pojeździć gdzieś nam Na Chorwację na przykład na tydzień.
O Jezu, tak.
Kurde, marzenie takie autko na kampera to rewelka.
Marzenie. Erwin, dziękuję serdecznie, normalnie serdecznie dziękuję.
Proszę bardzo.
Pro, ja się, ja się bólę, no.
Jesteś pan już w rodzinie Mana.
Manowym, tak.
Masz pan swojego Mańka.
Proszę mi tu jeszcze wszystko, proszę mi tu wszystko wytłumaczyć.
Teraz, teraz będziemy tutaj siadać.
Ja wsiadam z drugiej strony.
Siadaj tu.
Tak?
Siadaj tu, tak.
Dobra.
Zaczniemy może z tej strony.
On cały czas włączony, działa, a w ogóle go kurde nie słychać.
Tak.
Czyli będę się uczył.
Ona się nie wyświetli. Tak.
Dużo się będę uczył. Super. No kurczę, blaszka, ładnie to wygląda, chciałem zauważyć.
No, to jest szybko. I tak ma być.
Tak.
Tak ma zostać.
Tak, tak.
Tak.
A powiedz mi, serwis to ile się robi?
Olejóweczka pierwsza.
No.
Olej pierwszy tak brudna. tysiąc pięćset, może dwa tysiące pierwszy olej zmienimy.
Okej. I tu przyjechać do ciebie wymienić, czy gdzie?
Będzie
Dobrze.
dostęp do żarówek, no to masz, jest fajny, bo to wszystko idzie dostać normalnie, nie masz.
Aha, czyli sam sobie mogę wymienić. Czyli nie muszę serwisu wzywać, żeby żarówkę wymienić, tak jak w innych autach.
Nie, nie, nie.
To co, wszystko wiem?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, dobrze. To sprawdzamy dalej?
Idziemy.
Dobrze. To ja se siądę jednak z pasażera wolę.
Tak, jeżeli chodzi o tematy związane z tym całym infotainment, czyli załóżmy ten ekran z wyświetlacza tego możemy przenieść na wyświetlacz między zegarami.
Mhm.
Tak samo tu możesz przełączyć telefon CarPlaya, to wtedy przełączysz sobie tutaj telefon i tu będziesz miał na przykład mapę z Google'a albo z Apple'a, a tu będziesz miał tą między zegarami fabryczną, nie?
Mhm. Apple Car, tak. Google. Nawigację.
Żeby, nie wiem, dla porównania, dla czasem jedna prowadzi, no.
Tak. Tak, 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 bo jedno, czasem róż... Tak. Tak.
Tu możesz zwiększyć sobie albo zmniejszyć temperaturę tym gładzikiem.
Aha. Aktywuj.
Obsługa głosowa jest na nim.
Aha.
Opowiedz jakiś dowcip.
Co jest pomarańczowe i wędruje nad górą? Wędrująca pszczoła.
No taki <laughs> sucharek. <laughs> Włącz radio R M F F M.
R M F F M.
Bardzo ładny dźwięk.
No, jak na, jak na, jak na dostawczaka, nie? No to...
W ogóle jak na osobówkę.
No.
Też bardzo ładnie jedzie.
No dobra, ogarnięte, co? Coś jeszcze?
Chyba tak, tak. Nie, to i tak teraz wszystkiego nie zapamiętam.
No i co? No chyba wszystko, no. Teraz ścianę wywalać i resztę.
Jazda.
I ogień.
Jazda.
<laughs> O to chodzi. Nie no, największa już będzie zabawa, jak już będzie to zabudowane i,
O Jezu.
A wtedy dopiero będzie.
i będzie radocha, będzie radocha jak
O Jezu. Już jest radocha, a będzie radocha, mam nadzieję, jeszcze, jeszcze większejsza.
jeszcze większa.
Superancko.
Dzięki.
No to na razie.
Nie, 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 to ja dziękuję.
Dzięki bardzo.
Serdecznie dziękuję, dziękuję za pomoc, za wsparcie. No za wszystko. Ja pierdzielę.
Taka, taka praca.
Ogromnie, ogromnie dużo dla mnie zrobiłeś. Ale bardzo dziękuję.
<laughs> Najważniejsze, żeby klient
To jest, no...
Klient był zadowolony.
finalnie był zadowolony.
Jestem, bar- jestem bardzo zadowolony.
Szczególnie. Dobrze.
Naprawdę to.
A gdzie wlew jeszcze, bo będziemy i tak tankować, nie?
Tak, jedziemy tutaj zatankować, tak.
Jeszcze idziemy na stację, no. Chodźcie, to wam pomogę i,
Dobrze.
No to wy sobie jedźcie, a ja...
i chyba wszystko. Jakby coś, to po prostu dzwoni i pytaj, nie? Jakbyś coś nie wiedział, co, cokolwiek.
Będę dzwonił. Twoje namiary zostawię pod filmem jak coś. No dla mnie, dla mnie pomoc ogromna. Bardzo ci dziękuję. Serdecznie dziękuję. Lecę do tego mojego pięknego auta.
Jedź, jedź, jedź.
Jedź, ptaszyno.
Ta, ta, ta.
O Jezu.
No, już się nabrudziło.
Dobrze, niech się brudzi. Takie ma być.
Ale to dzisiaj piątek, to dobrze ten. Siadać, idziemy na stację.
Siadać, jedziemy na stację.
Klucze masz?
To jedź, ja sobie przejdę.
Mam klucze w kieszeni.
Dobra.
Dobrze. Tak.
Ja sobie idę na nogach.
Dobrze.
Do Krakowa?
Bo jeszcze przed stacją jeszcze...
Do Krakowa. Na razie.
Do zobaczenia.
<laughs> Tak. Uh. Ale muszę tą folię sobie ściągnąć. Dopracować fotel. Na razie podjadę zatankować i będę się, że tak powiem, rajcował dalej. No, mam kierownicę po złej stronie. <laughs> Oczywiście żartuję sobie. Tu gdzieś się muszę podstawić pod robkę. Idę zatankować. Idę zatankować. Dobrze, folijkę trzeba ściągnąć. No to autko odebrane, zobaczymy, co będzie dalej.
No właśnie.
Super, rewelacja.
Zaraz się.
Przejechaliśmy może ze sto kilometrów, zatrzymaliśmy się na chwileczkę, ale emocje opadły i mi się zwyczajnie chce spać. Prowadzi się fajnie, całkiem inaczej od osobówki oczywiście. Mam tutaj skrzynię manualną, nie jest to elektryk, całkiem inne przyspieszenie, wszystko całkowicie inaczej. Czuć go teraz taką, nie wiem jakby to nazwać, spalenizną, bo jak go odbierałem, to miał a chyba trzy czy tam sześć kilometrów. No a teraz ma, a nawet nie wiem, co sprawdzić, to nie będę sprawdzał. <laughs> Pojazd gotowy do jazdy, wyłącz zapłon zanim wyjdziesz. Coś mi tu pokazuje, pokażemy to, wam też to pokażę. No nie wiem, co tu, o co tu w ogóle chodzi w tym wszystkim. Póki co jestem zielony, jak się obsługuje kierownicę multimedialną. No ale to sobie ogarnę.
No jestem zmęczony teraz już, dzień pełen wrażeń, począwszy od tego wyjazdu pociągiem zaraz rana. No, no zobaczymy, co to będzie. Bardzo jestem, bardzo jestem ciekaw. <laughs> Bardzo ciekaw. Najchętniej bym się teraz drzemnął, kawusie wypił, albo na odwrót. Wypił kawusie i się drzemnął. Witam Cię w moim nowym domu. Jeszcze nie umeblowany, jeszcze nie zrobiony, ale już mój. Kolejny krok za mną, a kolejne kroki przede mną. To, co widzicie tutaj z przodu, już pokazuję. Czyli ta grodź bagażowa wychodzi, wyjeżdża. Tutaj w tym miejscu będzie, będzie salon, tutaj w tym miejscu będzie salonik, bo będzie fotel obracany, jeden drugi, mam nadzieję, nie wiem jeszcze. Tutaj będzie pewnie jakiś stolik, coś gdzieś w tym miejscu podejrzewam, że będzie łazienka. Tutaj prawdopodobnie gdzieś kuchnia, a tam z tyłu będę chciał mieć łóżko i bagażnik pod spodem oczywiście. Tam tego nie będę robił, będzie mi to robił Adrian. Postaram się Wam to wszystko pokazać, jak to będzie wyglądało, jak te roboty będą przebiegały. Termin mi uciekł niestety, bo byłem zapisany na luty, ale w związku z tym, że mi się sprzedaż domu w Anglii przedłużyła, przesunęła, przeciągnęła, no to jestem dopiero na, chyba gdzieś mam nadzieję, że mi chociaż w maju weźmie do roboty. No ale pożyjemy, zobaczymy. Czy mam plan? Oczywiście, że tak. A jak się nazywa? A niech się dzieje. Co dalej? Nie wiem, zobaczymy, ale jestem sam tego ogromnie ciekaw, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jestem dzisiaj ogromnie podekscytowany, szczęśliwy, super się to wszystko układa i oby tak dalej. Trzymam mocno kciuki. Krótkie podsumowanie wróciłem już jakiś czas temu, ale teraz dopiero się zebrałem do podsumowania. Dostałem piękne kilka gadżetów od Erwina, to jest super zapalniczka. Fajnie to wygląda, bo to jest, bo to jest taki gadżet. Tak ta zapalniczka wygląda, że tutaj się... <laughs> Ja akurat nie palę, ale prezent re- rewelacja. Bardzo dziękuję. I jeszcze dostałem do tego piękny, naprawdę piękny, pięknie pachnący portfel skórzany, superaśny. Tak, to właśnie on. Rozkłada się, no oczywiście rozkładany tutaj jest. Tak wygląda w środku. Piękny, czarny, pachnący skórą. Bardzo piękny prezent. Bardzo dziękuję. I dostałem również pluszaka. Ale pluszak nie jest to zwykły pluszak, tylko to jest, to jest pluszak, który zbiera wilgoć z auta. Także pluszak będzie ze mną jeździł. Piękny, piękny tygrys. <laughs> Także super serdecznie dziękuję za te wszystkie prezenty i za wsparcie, jakiego mi udzielił, bo sam bym sobie bez, sam bym sobie z tym nie poradził. No i co, podróż powrotna do Krakowa w strugach deszczu, kocioł miałem, żeby uruchomić radio. <laughs> Także będzie trochę nauki z tym, z autkiem. No ja jestem na plus plus tak naprawdę, no i niech się dzieje. Podsumowując tak pokrótce, to oby te ceny ropy staniały. Tego sobie i nam wszystkim życzę.